Hej, hej, witajcie na kanale Tarocistki Iris, witajcie kochani w mojej przestrzeni. Zapraszam Was, moi mili, do wysłuchania ważnego przesłania, czyli karty dnia na dzień 6 maja 2021 roku. Wybieram z kart Tarota oraz dopowiadam kartami wyroczni, moi drodzy. Więc zobaczmy sobie, co chcą powiedzieć karty na dzień 6 maja 2021 roku. Co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest energia, jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich. Moi kochani, pamiętajcie, że są to czytania ogólne, czyli nie z wszystkimi zawsze ta karta rezonuje. Na czytania prywatne zapraszam wiadomości poprzez maila. Ok, dobra, odkładam. Poczekajcie, poprawię i już. Słuchajcie, będzie to dzień dziesiątki kielichów, czyli, moi drodzy, dzień z bardzo dużą ilością radości, świętowania. Słuchajcie, być może jest przed Wami w tym dniu jakieś bardzo ważne spotkanie. Niektórzy z Was, moi drodzy, pozytywnie zakończą swoją pracę. Wchodzą nowe znajomości, nowa miłość dla niektórych, na pewno dużo radości, słuchajcie. Tak zapowiada się dzień harmonii, stabilizacji, pewnych ważnych wydarzeń, ale na pewno takich przyjemnych, tak, przyjaznych dla każdego, słuchajcie, tak. W pracy karta mówi o bardzo dobrym dniu w tej swojej pracy, o rozwoju, słuchajcie, tak? Pojawi się jakiś sukces, być może niektórzy będą otrzymywać nowy awans, jakieś premie, jakieś nagrody, więc tutaj generalnie jest dzień sukcesu w pracy, tak? Ta karta w ogóle wskazuje na dobrze prosperującą firmę, jeżeli ktoś taką firmę właśnie posiada, słuchajcie, tak? Wchodzi się z rozszerzeniem, słuchajcie, i w tym dniu widzi się jakieś nowe kierunki rozwoju właśnie firmy. W uczuciach karta mówi o ładzie, o szczęściu i tak naprawdę o zadowoleniu z życia rodzinnego. Czujecie po prostu spełnienie. Radą jest, moi kochani, byście dostrzegali, że wszystko w waszym życiu jest doskonałe i jest takie po prostu, jak powinno być. Cieszcie się cały dzień, moi drodzy, cieszcie się, tak? Jest to dzień szczęścia, harmonii, spokoju, wzajemnej miłości, słuchajcie, poczucia jedności, macie to zaufanie, dzielicie się swoją radością z innymi. Zobaczymy, co chcą dopowiedzieć jeszcze moi kochani karty wyroczni na dzień 6 maja 2021 roku do głównej karty dla wszystkich. Ok, słuchajcie, odkładam i już Wam. No, dobra.
Pokażę. Słuchajcie, włączyłam dzisiaj lampę i taki gorszy, bo już tak robi się ciemniej. Ja chciałabym, żebyście dobrze widzieli kartę. Słuchajcie, słuchajcie, dobra, jest to sierp, a sierp tak naprawdę mówi, że z decyzją wchodzicie w ten dzień, odcinacie się od pewnych rzeczy i wchodzi wreszcie zdobycie czegoś, co jest Wam pisane. Zrywacie w ogóle, moi drodzy, swoje szczęście, zrywacie te plony, zrywacie to, co wcześniej było gdzieś tam zasiane, teraz nareszcie zrywacie, czyli mamy rozrost, mamy szczęście, mamy stabilizację. Wchodzi zadowolenie, wchodzi odbieranie swoich rzeczy, słuchajcie, tak? Bierzecie po prostu to, co jest Wam pisane, zbieracie te plony, odcinacie się od niektórych rzeczy, których tak naprawdę nie chcecie, odrzucacie stare rzeczy, wchodzicie ze szczęściem, słuchajcie, bo przy dziesiątce kielichów ta karta właśnie mówi o odcięciu starych rzeczy, o tym szczęściu, o szczęśliwym w ogóle spełnieniu w każdych aspektach w tym dniu, tak? Po prostu zrywacie swoje szczęście, bierzecie do ręki to, co jest Wam pisane, bo Wy wiecie, że to jest taki dzień, słuchajcie, tak? Macie głębię szczęścia rodzinnego, macie harmonię w ogóle, słuchajcie, czujecie stabilizację, bo zrywacie to, co wcześniej robiliście, słuchajcie, tak? Macie w tym dniu generalnie bardzo dużo powodów do radości, do spełnienia, do szczęścia, przede wszystkim po prostu szczęścia. W tym dniu będziecie się czuli zjednoczeni, w tym dniu będziecie odbierać to, co Wam się należy. W tym dniu po prostu, moi drodzy, będziecie świętować, będziecie się cieszyć, tak? Będziecie z tą decyzją, którą wcześniej podjęliście, ewidentnie wchodzić w to, co jest Wam pisane. Moi kochani, życzę Wam właśnie w tym dniu samych cudowności. Życzę Wam, by ta dziesiątka kielichów, która jest Wam w tym dniu energetycznie pisana, pozwoliła Wam na pełny dzień szczęścia, tej harmonii, słuchajcie, rozrostu, tak? Tego, co naprawdę po prostu chcecie. Odbierajcie to, co jest Wam pisane, nie bójcie się, tylko idźcie po swoje. Życzę Wam samych cudowności. Pozdrawia Iris. Pa, pa.